Dzisiaj zrobimy test popączków.
No i
Po pączków?
po pączku.
Okej, ja już wiem, co powiedzieć.
Ile?
4,70.
Za tego oszonowca?
Mówiłam ci, że...
Czy warto wydać 22 zł na pączka od Magdy Gessler, a może są lepsze miejscówki? Dzisiaj to sprawdzimy, żebyście wy jutro nie musieli czekać w kolejkach. Lecimy. Wybrałem się do mojej agencji i zaangażowałem dzisiaj czterech testerów do przetestowania pączków o smaku różanym z trzech różnych cukierni i różnych półek cenowych. Piekarnia Grzybki 4,70, cukiernia Mus 11 zł i pączki, o które jest zawsze najwięcej szumu od Magdy Gessler, czyli słodki, słony i kosmiczne 22 zł.
Cześć, jestem Kasia.
Cześć, jestem Paulina.
Cześć, nazywam się Nikola.
Siema, jestem Artur.
Co testujemy?
Chyba.
Smak, puszystość?
Są pączki 3 z 3 półek cenowych.
Okej.
Ceny Wam powiem na końcu, a Wy tylko musicie w zasadzie ocenić, który Wam po prostu najbardziej smakuje od 1 do 10.
Okej.
Paula gotowa?
Na pączki? Zawsze.
Okej. Ładnie wygląda, co?
Okej. Ładnie.
No ma takie płatki migdała, więc nie może być najtańszy na pewno.
Nie no, migdały są tanie chyba.
Tak?
No, tak mi się wydaje.
Bo wygląda, jakby był drogi.
<laughs>
Zdrówko.
Dobra, próbujemy. Smak taki klasyczny pączek z piekarni, nie? Takiej dobrej piekarni.
Mhm. Ale ja się jeszcze nie dokopałam do nadzienia, więc jestem ciekawa.
Trudne.
No smakuje jak taki klasyczny pączek. Jak się było dzieckiem, to się jadło właśnie takie pączki. I takie pączki babcia kupowała.
Tak, ale to były dobre pączki, takie, że klasyczne, polskie, dobre pączki. No.
No ja bym dała takie może 8 na 10? Bo jednak mimo wszystko smak, taki sentyment, ale jakiś wybitny nie jest.
Jeszcze rezerwę musicie sobie zostawić na wszystkie.
Ciężka decyzja. Pierwszy najgorszy. No ale chyba zostanę przy 8.
Tak? Moim zdaniem chyba 7 na 10. Pączek jest dobry, smaczny, ale jest trochę suchy, mimo wszystko. Te nadzienie nie jest tak w pełni wypełnione w środku w pączku, więc dajemy 7 na 10 na razie, żeby nie zaszaleć.
Nie wiem jak ty, ale u mnie nie ma nadzienia po pierwszym gryzie w ogóle.
U mnie też nie.
Źle wycelowaliście.
Ale za to jest bardzo dużo lukru. U ciebie też?
Jest sporo lukru. A może nie ma nadzienia po prostu. U ciebie jest? U mnie nie ma tyle.
Jest, rozerwałam na pół. O nie! A to musisz jeszcze rozerwać trochę.
No nie ma tego dużo. Tak zupełnie szczerze.
Mhm.
No myślę, że on będzie tani jednak.
Na pewno.
Migdały chyba jednak są tanie.
Naprawdę w ogóle ciasto mi się wydaje takie sztucznie
Mhm.
napuchnięte, napęczniałe. Jak to? W sensie jest taki fluffy po prostu.
No tak jakby on nie był tak specjalnie zrobiony dla ciebie, tylko jakby był z takiej masówki trochę, nie?
Mhm.
Ale to nie jest jakiś dyskont.
Zgadzam się z tym.
Ja bym go ocenił na 5 na 10.
Ja na czwórkę.
Czwórkę?
4, no. Ja w ogóle te pączki już dziś jadłam. To jest z jakichś grzybków albo czegoś takiego.
Tak? Ja też.
Okej, teraz wjeżdża drugi zawodnik.
Uuu.
No te są ładniejsze.
To już cost price musiał być większy, no bo jednak ta pomarańczka u góry. Fajnie.
Wyglądają elegancko.
Bardzo ładnie. To co?
Ciężkie.
Próbujemy. To jest, kurde, wyższa półka, coś czuję.
Uhuhu.
Okej, ja już wiem, co powiedzieć. Bo się dobijam, no, do nadzienia.
Ten wygląda na drogiego, który mi nie będzie...
Wygląda premium, nie?
Jakby, ale wygląda tak, jakby miałby nie smakować.
Ale wygląda premium.
Bo to jest
Trzeba to przyznać, że jest super fluffy.
skórka z pomarańczy?
Tak.
Wysoki jest, nie?
Ja nie lubię skórki z pomarańczy.
Tak, dokładnie.
No.
To jest taki, co ciocia kupi i ja go nie zjem.
A też jest dużo lukru, jak na poprzednim.
Ciocia kupi.
Co ci kupują takie właśnie skórką albo skórką z cytryny?
No ja mam troszkę inną. Znaczy, powiem tak, sam pączek wygląda pięknie i jak wzięłam pierwszy gryz bez nadzienia, rzeczywiście on był taki fajny, lekko mokry, więc można powiedzieć, że nie jest suchy bez nadzienia. Ale jak już się dogryzłam do nadzienia, poczułam taką tanią marmoladę z takiego dużego pudełka różaną.
Czyli ładne opakowanie, ale w środku trochę rozczarowanie.
I tak, dokładnie, bo ta marmolada po prostu, jak ugryzłam pączka z nadzieniem, poczułam marmoladę z takiego plastikowego dużego pudełka, więc ja bym tutaj dała 6 na 10, bo pączek jest dobry, jednak to nadzienie czuję trochę, że to nie jest to.
No jest takie intensywne.
Ale możesz mieć, Paula, swoje zdanie oczywiście.
Jeszcze bardziej klasyczny pączek niż tamten w sumie. Ciężko stwierdzić.
Wolałabyś, żebym ci oddał tamtego, czy zjeść tego?
Tamten był lepszy, to zdecydowanie, bo ja też na przykład nie przepadam aż tak za skórką pomarańczy, więc, a jej jest tutaj bardzo dużo i jest mocno taka skarmelizowana, więc na pewno wolę tamtego pączka.
Mhm.
No ja bym dała takie 6 na 10.
Tak, no znowu.
Okej.
Znaczy ogólnie jak jeszcze mogę dopowiedzieć, moim zdaniem tutaj jakby cała oprawa pączka, a środek z pierwszego. To nadzienie z pierwszego było lepsze. Możemy...
Ja bym wybrała tamtego i tak.
Tak? Dobra.
O, w tym jest nadzienie.
Jest dużo?
Jest go dużo więcej. Ja nie wiem, czy to ta skórka pomarańczy, czy on mi po prostu nie smakuje, ale mam wrażenie, że nie jest jakiś szczególnie lepszy od tego poprzedniego.
To skórka pomarańczy psuje. Mhm. W sensie nadzienie mi bardziej smakuje samo w sobie. Bez tej skórki pomarańczy, ale skórka pomarańczy wszystko psuje.
Jak można zepsuć dobrego pączka? I słodszy też mam wrażenie od poprzedniego. Tamten poprzedni był taki suchy, a ten jest taki jakby do tego pączka jeszcze wlali wodę z cukrem.
Ale ten ma fajniejsze ciasto w ogóle. Jest bardziej sprężyste? Szóstka.
Ja też bym dał szóstkę.
Nic więcej.
Obstawiam, że jest droższy niż ten poprzedni.
Też myślę, może być droższy. Tamten drugi może być z takiej półki niskiej, niskiej. Ten z takiej średniej.
Ten może być ze średniej.
Nie wiem, czy on może kosztować więcej niż 4 zł.
Na pewno kosztuje więcej niż 4 zł. Te tanie pączki kosztują coś koło czwórki, no.
Naprawdę? No co ty mówisz? Te pączki kiedyś kosztowały po 2 zł.
W Biedronce kiedyś były pączki, które kosztowały złotówkę,
Biedronce były 69 groszy kosztowały.
były totalnie sztuczne. To ciasto wyglądało, jakby było w ogóle nadmuchane i było okropne.
Takie w putrze. Jakbym miał kupić to, albo takiego gotowego donata, to nie wiem, czy bym nie wolał. Kurwa, te donaty, kurde, pieczone. <laughs> No bo te donaty, takie dyskontowe donaty, to też kosztują przecież 2-3 zł teraz.
No tak,
Ale wolałbym zjeść takiego donata niż takiego pączka, nie szczerze.
ale są takie fancy donaty na Oleandrów. Nie pamiętam, jak się nazywa ta miejscówka. I te ceny tam są po prostu...
Mody.
Tak.
Tego tu nie ma, więc mogę powiedzieć.
Tak.
Bo tam są tylko donaty.
Tak.
Tam kosztują 14 zł donaty, a niektóre 18.
Ale warto. A ten drugi miał takie nadzienie bardziej kraftowe.
Kraftowe. A pamiętasz, był taki kebab kraftowy i okazało się, że ma salmonellę.
Co?
To jest taki estetyk.
Okej.
Uuu.
Ładny.
O, ten wygląda bardzo dobrze.
Wygląda fancy.
Wygląda, jakby był drogi. Bo jest dużo lukru, jest prosty, ale ma posyp.
I jest posypany kwiatami.
Są kwiaty?
Tak, to jest posypka kwiatowa.
Jak wrażenia, Paulina?
Mega ładnie to wygląda.
Moim zdaniem tutaj już troszkę mam chyba wyższą półkę, ponieważ nie wiem, czy to są maliny liofilizowane, czy to jest jakaś róża, czy to i to, ale już widać, że tutaj mamy naprawdę mocnego zawodnika, moim zdaniem.
Jakieś takie płatki róż bym powiedziała, albo jakichś innych kwiatów. Bardzo estetyczna jest ta polewa. To jest tak idealnie wylana.
Tutaj widzę, że trochę pączek jest lekko przypieczony. Nie wiem, czy nie za bardzo, ale nie jestem specjalistą, więc zobaczymy jak w smaku.
No dobra, no to testujemy.
No, testujemy. Siup.
Dobra, testujemy.
No.
A ten lukier też taki.
Na pół, czy... Ma nawet dwie dziurki na dole od wpustu, więc powinno być nadzienia sporo.
Zawór wpustowy w pączku.
Dobra.
Malinowe nadzienie.
I on jest takiej domowej roboty, co?
Mega dobre. I bardzo dużo go w środku. Ta polewa też jest taka gęsta i taka raczej wilgotna niż taka krusząca się. Bardzo dobre.
Jakby ten pączek smakuje mi bardzo świeżo, jakby ta polewa była dosłownie przed chwilą polana do tego pączka.
Mhm, tak.
Nie dobijam się do tego środka, tej jakby naszej ozdoby pączka, ale wydaje mi się, że to też wszystko bardziej w kierunku maliny liofilizowanej i róż. Ale środek smakuje jak taki typowo zrobiony w domu, taki dżemik malinowy na świeżo. Widać, że to jest wszystko takie,
Dżem babci malinowy.
A jeszcze jaki dokładnie obstawiacie smak?
nie jest mocno... Moim zdaniem to jest taka malina przełamana różą.
Tak mi się wydaje.
Może jeszcze jakiś granat?
Granat?
Chociaż nie, dobra, jeszcze muszę spróbować.
Weź gryza.
No nie, tutaj Kasia ma rację, dobrego nosa ma, bo to jest właśnie malinowo-różany jedyny.
No nawet już tutaj garnisz nam podpowiada trochę, że jednak tutaj mamy do czynienia z dwoma smakami.
Mhm.
O, to już po pierwszym gryzie widać, że tego nadzienia jest dużo.
No, jak dużo.
<laughs> Masz wadliwą partię u mnie. Patrz, taki małego gryza wziąłem i już jest. Jest porządnie nadziany.
Okej.
I jest, kurde, chyba najlepszy z tych wszystkich.
Dobra, odwołuję ten też.
I tutaj jest to tak zdecydowanie najlepsze.
Chyba nawet wiem, skąd on jest, <laughs> ale nie chcę zgadywać.
To czas na oceny.
No moim zdaniem 10 na 10. Może to nie jest taki mój smak typowego pączka, ale tutaj też doceniam oprócz smaku to wykonanie i czuć, że rzeczywiście on jest świeżutki, nie jest taki przetworzony i wszystko jest takie, można powiedzieć, homemade, nie? Moim zdaniem.
Tak, też bym dała chyba 10 na 10 tutaj, bo przede wszystkim w porównaniu z innymi pączkami to ten zdecydowanie bez dwóch zdań wygrywa. Także w porównaniu do innych pączków 10 na 10. Może i są lepsze. W tym roku jeszcze lepszych nie jadłam, więc 10 na 10.
Pączek idealny.
Pączek idealny.
Tak.
Ten z pomarańczą był przesadzony.
Mhm.
A tego mogłem zjeść tak kilka więcej niż jednego.
Mhm.
A samo nadzienie, w którym tak myślicie, że takie było najbardziej, najlepsze i najgorsze?
Jest bardzo dobre. W sensie jest kwaśne, czyli jest pewnie naturalne.
Znaczy ja tutaj czuję owoce, w sensie się wgryzłem nawet jakąś teksturę.
Tak. Tak, tak, dokładnie.
Tu widać, to jest chyba malina, bo ja tu mam nawet pestki maliny widać.
To są jakieś maliny?
Pewnie tego w kamerze nie widać, ale rzeczywiście są.
W sensie moim zdaniem ten był najdroższy.
Mhm.
I smakuje w sumie najlepiej z nich wszystkich.
Myślę, że zdecydowanie.
I to ciasto jest naprawdę dobre. A tak, gdybym miała ocenić nadzienie, to pierwszy miał najgorsze, drugi miał takie średnie i ten ma najlepsze. Czyli 1, 2, 3.
Okej.
Ja bym powiedział, że w tym pierwszym to nadzienie mi bardziej smakowało. W sensie mam wrażenie, że było sztuczne, ale mimo tego bardziej mi smakowało niż w tym drugim.
Ono było takie sztuczne, właśnie o to chodzi. 9 na 10.
Ja bym dał taką mocną ósemkę.
To jest słodkie słody.
Właśnie nie wygrał najdroższy.
Nie wygrał
To jest pączek tutaj po sąsiedzku, można powiedzieć.
Naprawdę?
O kurde!
Mus, nie wiem czy znacie, mus, cukiernia
O.
Nie.
Norbutta.
Nie, nie kojarzę.
I kosztował 11 zł. Jest malinowo-różany. Drugie miejsce to był ten pierwszy pączek. I to był pączek, nie, z piekarni Grzybki, ten z migdałami.
Od Magdy Gessler? Okej, a
Mhm.
I też był różany i kosztował 4,70.
znam. O ja.
I ten środkowy, który...
Najgorzej wypadł?
Tak, <laughs> to był właśnie do Magdy Gessler. Za 22 zł.
Kurde!
Naprawdę?
No tak.
Nie, no nie ma opcji.
Ale ja po prostu czułam taką marmoladę typową, nie wiem, taką babciną, więc...
Nie, no jemu to bym dała, że jest albo najtańszy, albo ze średniej półki. Ale na pewno nie smakował jak najdroższy.
No tak. Ale może te właśnie pączki klasyczne, takie polskie, są właśnie z takiej marmolady, która nam się kojarzy z babcią albo z takiego dużego pudełka. Może właśnie to jest takie klasyczne polskie, nie?
Nie powiedziałabym, że to jest pączek od Magdy Gessler.
Znaczy one właśnie powinny być takie ciężkie, ale też sądziłem, że taka może być kolejność, że ten wygra i że Gessler może przegrać z którymś, nie?
Ale ten też jest ciężki.
Tak. Mój
No.
Przegrała.
tato zawsze chciał spróbować u Gesslerowej pączka
Trzecie miejsce.
Przykro mi.
Będzie dramat.
i chyba będzie drama.
<laughs>
Przykro mi. Pączka.
Zabolałoby 22 zł. Rozczarowanie, nie?
Tak, zabolałoby.
Było.
Jakbym miała kupić tego pączka za 22 zł i zjeść go, to trochę by bolało.
Tak. Przez to, że nie wiedziałam naprawdę, że to jest Magdy Gessler, to czułam smak tej marmolady z tego pudełka. O Boże, przepraszam. <laughs> Masakra.
A wolałybyście zapłacić 11 zł za tego, czy 4,70 za tego pierwszego z taniej piekarni?
W tłusty czwartek 11 za tego.
Tak.
A na jakąś inną okazję albo zachciankę, no to jednak mimo wszystko do kawki to ten za 4,70 zdecydowanie jest wart swojej ceny, myślę.
Do kawki, tak.
Mimo wszystko ten jest zarąbisty, bo ma w sobie to nadzienie, jest go dużo, a w pierwszym nie było tego nadzienia aż tyle, nie?
Ten zresztą też. Nie było go aż tak dużo, no.
Tak. I nie był też taki mokry, że byś go zjadła tak, wiesz, w pełni bez popicia kawką, nie? Czy coś.
Tak, tak. Ale do kawki za 4,70 dobry pączek.
A więc tak, zaczynamy od pierwszego pączka. Tutaj miałeś nosa, bo to był grzybki.
Grzybki.
4,70.
Ile?
Ile? 4,70.
Za tego oszonowca?
Mówiłam ci, że...
Oszonowiec.
Bo nie ma opcji w ogóle.
Oszonowiec, ktoś tu Sagera ogląda.
Oszonowca to jest
Pewnie te, a ja mówię, że oszanowiec, co nawet przykryty nie jest. <laughs> Wiecie, o co mi chodzi? Że takie idziesz sklepem i leżą takie frajery na wierzchu, że schną w chuj, nie?
I one są na wierzchu. Drugi to był tutaj po sąsiedzku, można powiedzieć, bo tutaj niedaleko na Narbutta jest spielnia Mus.
Okej.
11 zł.
Nie dałabym.
dużo. Nie dałbym.
Nie dałabym.
Nie, przepraszam, pomyłka. Drugi to był Gessler, 22 zł.
Nie.
Co?
No tak, ten z pomarańczą.
Nie. Ale Mateusz Gessler czy Magda Gessler?
Magda Gessler i Lara Gessler, czyli tam słodki słony, nie? W centrum.
22 zł.
Słodki, Jezu. W sensie...
Bardziej słodki, kwaśny, nie?
On jest chyba taki ciężki, nie?
Tak.
Tak, bo w sensie ciężko się go jadło. Tego zjadłem całego, bo rzeczywiście był dobry.
Ja zaraz dojem.
Tego pierwszego też bym zjadł całego, ale tego drugiego, jakby ciocia bardzo patrzyła na mnie, czy go jem, to bym go zjadł, ale tak poza tym to myślę, że nie zjadłem go całego.
Bo by się zasłodził po prostu.
No i ten trzeci właśnie, co teraz jedliście z tym takim garniszem z owoców, z maliny, to jest po sąsiedzku, mus 11 zł i ogólnie wszędzie były różane, a ten był malinowo-różany.
Po sąsiedzku. Właśnie miałam taki mały dysonans, no bo on smakował różą faktycznie, ale czułam też tam malinę i mówię, nie no, nie będę tego mówić głośno, bo palnę jakąś głupotę, ale w smaku był naprawdę różany.
Ja nie czułem w ogóle róży, ale czułem malinę, więc git.
On jest chyba taki 70% pewnie malina, 30% róża, bo ktoś tam lekko wyczuwał, tylko ty wyczułaś i Kasia trafiła idealnie akurat.
30 róży, ale ja czułam różę w nim. O.
Ale ja od Sanah też nie czułem róży w kanapkach, więc...
Ludka róży.
Ale czy 11 zł jest warte takiego pączka?
Jest. Totalnie jest.
Najlepiej zrobić pączki w domu, bo wychodzi najtaniej. Może nie najlepiej, ale za to jako tako.
Najsmaczniej.
Czy jest tanio?
To jako tako.
Jest tanio. Czy jest smacznie?
<laughs> Tak. Może być.
Jest tanio.
<laughs>
Jak widać na podsumowaniu, pączek z piekarni Grzybki otrzymał tyle samo punktów, co ten za 22 zł od Magdy Gessler i myślę, że nie warto przepłacać, skoro tak ciężko zauważyć różnicę. Bezwzględnym zwycięzcą jest pączek z pracowni cukierniczej Mus za 11 zł. Myślę, że to odpowiednia cena za taki produkt w ten szczególny dzień w roku. Osobiście nie próbowałem tego smaku, ale cytrynowy był smaczny. Mogę jeszcze polecić zwycięzcę z drugiego testu, czyli mała cukiernia pod tytułem Kukułka. Sprawdźcie drugi test. Do zobaczenia.
To co? Jeszcze jedną kawkę trzeba zrobić i zjeść pączki.
Dobra, mogę za?